Chcemy więc, myśląc o świętym bracie Albercie, też rozpoznawać siebie w nim. Posiadał on przecież nieprzeciętny talent, talent malarski. Po upadku powstania styczniowego studiował najpierw w Akademii Sztuk Pięknych w Monachium. To była główna uczelnia, do której przybywali wielcy twórcy, malarze, późniejsi malarze polscy, przyjaciele, znajomi brata Alberta. Tam właśnie zaprzyjaźnił się z grupą ówczesnych wybitnych malarzy polskich. Był artystą, malarzem, przed którym stała otworem kariera artystyczna i być może dzisiaj jego obrazy osiągałyby cenę obrazów Chełmońskiego czy innych artystów, ale on ulokował siebie w innym obszarze. W roku 1876 wydał niewielką rozprawę o istocie sztuki, w której pytał, czy służąc sztuce, Bogu też służyć można? Malarstwo nie utworzyło jednak przed nim najgłębszego pokładu sensu życia. Jego dalsze życie pokazało, że ostatecznie wybrał on ten rodzaj sztuki, który pozwala namacalnie odkrywać Boga, Boży obraz w drugim człowieku, zwłaszcza w tym najbardziej potrzebującym, ubogim, chorym, wynędzniałym. Jego wrażliwość na nędzę człowieka, zwłaszcza tę spowodowaną życiem bez Boga, doprowadziła go do odkrycia tego piękna, które przywraca godność grzesznikom i ludziom mocno dotkniętym przez życie. Adam Chmielowski odkrył, że to Bóg jest najdoskonalszym artystą, bo on stwarza z niczego. Wielu znajomych brata Alberta, znajomych artystów, nie rozumiało tego wyboru. Toczyły się gwałtowne dyskusje, Niemal wypędzano go z tego kręgu artystycznego, wtedy gdy podjął ostateczną decyzję, aby wybrać bardziej człowieka, który potrzebuje pomocy. Ale tak bywa w życiu świętych. Święci mają wiele cech, które wyróżniają ich na tle tak zwanych zwyczajnych ludzi. Jednak jeden rys w sposób szczególny wyróżnia ich spośród wszystkich, niezależnie od czasu i miejsca, w którym przyszło im żyć. Święci często idą pod prąd, robią coś, co trudno jest zrozumieć ich krewnym i bliskim. Są znakiem sprzeciwu, który innym może się wydawać nawet pewnego rodzaju szaleństwem. Z ludzkiej perspektywy trudno jest uchwycić tę różnicę, ale ci, którzy stają się świętymi, zupełnie nie dbają o to, jak zostaną ocenieni przez innych ludzi. Nie są niewolnikami opinii. Zwłaszcza dzisiaj presja opinii jest tak mocna, że widzimy ludzi szlachetnych, pięknych, którzy się zmieniają, sprzedają, gotowi za jeden głos wyborców nawet sprzedać swoją własną mamę. I tutaj ważne jest to pójście cały czas pod prąd. Dla nich liczy się tylko i wyłącznie Boża perspektywa, w której ich życie zyskuje zupełnie nowy sens. Dopiero po jakimś czasie, gdy zapoczątkowane przez nich dzieła zaczynają żyć własnym życiem i wydawać owoce, ludzie postronni mogą się przekonać, że za pozornym szaleństwem kryje się zgoła inna rzeczywistość, którą można zobaczyć jedynie mając wzrok utkwiony w Bogu. Przyjaciel świętego brata Alberta, Jan Skopiński, zadał mu raz następujące pytanie. Wiem, że brat szukał szczęścia w wojaczce, w walce o Polskę. Wiem, że brat szukał ukojenia w nauce, sztuce. Czy nareszcie dzisiaj w tym habicie brat odnalazł to, czego pragnął? Za całą odpowiedź dostrzegł serdeczny uśmiech i usłyszał słowa: mam schroniska i stowarzyszenia mych braci w Krakowie, Tarnowie, we Lwowie, w Zakopanem. Rozdałem w tym roku 20 tysięcy bochenków chleba, 12 tysięcy porcji kaszy. Daję Nocami dach nad głową setkom tych, którzy go nie mają. Niech ci, bracie, to służy za odpowiedź.